Często pytacie mnie, jaki rodzaj farby wybrać. Otóż najważniejsza jest potrzeba Twoich włosów. Jeżeli szukasz środka do pierwszej koloryzacji, trochę się tego boisz i szukasz rozwiązania, które nie będzie zobowiązujące, a jedynie pogłębi i nabłyszczy Twój naturalny kolor, postaw na koloryzację bezamoniakalne. Jest to koloryzacja miękka, zawiera w sobie wyciąg z miodu, pielęgnuje nasze włosy i dba o to, żeby bardzo ładnie wypłukiwać się podczas mycia. Zostaje na włosach do 28 myć, dając naprawdę piękny i głęboki kolor. Nie ma kłopotu z uzupełnieniem odrostu, dlatego że nigdy go nie widzimy. Mimo tego, że farbujemy włosy na kolor troszkę głębszy od naszego albo odrobinę jaśniejszy, on bardzo pięknie wzrasta, w ogóle nie widać klasycznej linii odrostu, nie ma tutaj tak zwanej kreski. Koloryzacja jest pachnąca, bardzo miękka i ma kremową konsystencję, dzięki czemu możemy ją bardzo łatwo i szybko zaaplikować na nasze włosy. Dzięki swojej płynnej formule nie wymaga od nas dużej precyzji ani dokładności, dzięki czemu koloryzacja może stać się świetną zabawą. Jeżeli zależy Ci na bardzo delikatnej koloryzacji, lubisz olejki, lubisz olejowanie włosów, można wybrać koloryzacje, które również nie zawierają w sobie amoniaku, a dzięki pomocy olejków dają nam piękny, głęboki i błyszczący kolor. Tutaj mamy dwa intensywne odcienie farb. Możemy albo nasz naturalny kolor pogłębić, albo odrobinę pojaśnić lub nadać mu zupełnie nowy, intensywny, na przykład tak jak w tym przypadku, rudy odcień. Bardzo szybki zabieg pozwoli na całkowitą zmianę naszego wyglądu i naszych włosów. Jeżeli zależy Ci na pokryciu białych włosów, które już niestety doskwierają Ci w strefie skroniowej bądź na przedziałku, wybierz farbę trwałą. Farba trwała cechuje się tym, że idealnie pokrywa białe włosy, dając nam piękny, głęboki i zupełnie świeży kolor. Możemy zwrócić tutaj uwagę na dodatek, który znajduje się na opakowaniu, który mówi nam o tym, że farba zawiera w sobie dodatkowe fioletowe i niebieskie pigmenty, dzięki czemu odcień jest wyjątkowo chłodny. Ostatnim elementem koloryzacji jest rozjaśniacz. Rozjaśniacz służy do rozjaśnienia naszych włosów i do usunięcia z nich niepotrzebnych pigmentów, zarówno tych naturalnych ciemnych, jak i pozostałości z poprzednich koloryzacji, dzięki czemu nawet dziewczyny o bardzo ciemnych włosach mogą sobie pozwolić na marzenie o tym, żeby mieć zupełnie jasne włosy. Najpierw je rozjaśniamy przy pomocy rozjaśniacza, a kolejno aplikujemy odcień modny, czyli ten, na którym nam najbardziej zależy. A jeśli chcemy bardzo szybkiej i spektakularnej metamorfozy, możemy postawić na produkty, które utrzymają się na Twoich włosach od jednego do kilkunastu myć. Możemy tutaj postawić na spray, który teoretycznie służy do tuszowania białych odrostów, ale wtedy blondynka może użyć koloru ciemnego, takiego jak mam tutaj, i zobaczyć, jak wygląda w ciemnych włosach. Wybierając natomiast jasny odcień, nasza Ania mogłaby zobaczyć, jak wygląda we włosach jasnych.
Dodatkowo mamy specjalne produkty o specjalnych odcieniach. Tutaj akurat szary, ale paleta jest bardzo szeroka. Mogą to być kolory bardzo zwariowane. Różowy, niebieski czy szary. A dla wszystkich tych, którzy potrzebują dużej metamorfozy, mamy do dyspozycji bleacher, czyli rozjaśniacz. Rozjaśniacz pozwala nam usunąć z włosów wszystkie naturalne pigmenty, jak i pozostałości starych koloryzacji. Dzięki czemu, posiadając nawet ciemne włosy, możemy osiągnąć piękny, czysty, jasny, perłowy kolor. Wybierając dla siebie farbę do włosów, zawsze najważniejszy jest numer, który znajduje się na każdym opakowaniu. Zazwyczaj go widzimy zarówno na froncie, jak i na górze opakowania. Zwracajcie na to uwagę, dlatego że ta cyfra powie, jakie pigmenty znajdują się w danej farbie, dzięki czemu unikniemy tych niechcianych, a spotęgujemy efekt tych, na których nam zależy. Jeżeli nie wiesz, jak farba będzie wyglądała na Twoich włosach, odwróć opakowanie. Tutaj na takim mierniku możemy sprawdzić, jak dana farba, którą wybraliśmy, będzie prezentowała się na Twoim kolorze włosów. Jeżeli oglądasz dwa kolory i nie możesz się zdecydować, który wybrać, ciemniejszy czy jaśniejszy, zawsze wybierz ten jaśniejszy. Powodem tego jest to, że przyciemniać włosy możemy dowolną ilość razy. Wybierając jaśniejszy kolor, zostawiamy sobie furtkę bezpieczeństwa. Jeżeli nam się spodoba, to super, a jeżeli nie, w dowolnym momencie możemy go przyciemnić. Wybierając jednak ciemniejszy kolor, którego nie jesteśmy pewni, a chcąc go potem rozjaśnić, musimy albo wybrać dosyć intensywnie uszkadzający włosy proces rozjaśniania, albo długo czekać, aż naturalnie się wymyje. Pamiętaj o tym, żeby zawsze, zawsze zapoznać się z ulotką dołączoną do opakowania. To właśnie w niej znajdziemy wszystkie informacje na temat tego, w jaki sposób powinniśmy postępować z naszymi włosami, ile czasu trzymać farbę na odroście, jak ją wymieszać, kiedy spłukać i czy na pewno zmyć szamponem.